Doda odarta z prywatności. Sieć z elektroniką zwiększa zasięg. Mamy pierwszy kobiecy beef na polskiej scenie?
Doda odarta z prywatności. Pasażer zrobił jej zdjęcie w samolocie i wysłał do gazety. Nie jest łatwo być osobą publiczną. Po raz kolejny przekonała się o tym Doda. Piosenkarka opowiedziała o tym, jak jeden z pasażerów tanich linii lotniczych, którymi leciała, zrobił jej zdjęcia z ukrycia i wysłał do gazety. Artystka odniosła się przy okazji do faktu, dlaczego nie robi pamiątkowych zdjęć z fanami w sytuacjach prywatnych. Doda od jakiegoś czasu dzieli swoje życie między Polskę a Hiszpanię. Gwiazda po raz kolejny wsiadła na pokład samolotu, by zaczerpnąć trochę słońca. Decydując się na ten ruch, nie wiedziała jednak, że jeden z pasażerów postanowi to wykorzystać. Rozsierdzona artystka zareagowała na publikację, jaka pojawiła się na łamach jednego z dzienników. Na udostępnionych przez tytuł zdjęciach widać piosenkarkę fotografowaną z ukrycia, rozłożoną i śpiącą na trzech siedzeniach, które, jak zapewniła, wykupiła, by zadbać o kręgosłup. Nie jest przecież żadną tajemnicą, że wokalistka od lat zmaga się z bólem, który wielokrotnie maskowała na scenie. Już po przylocie i zakwaterowaniu w Hiszpanii Doda odniosła się do artykułu opatrzonego fotografiami z ukrycia. Gwiazda nie kryła rozgoryczenia zaistniałą sytuacją, tłumacząc przy okazji, dlaczego nie robi sobie zdjęć z fanami w sytuacjach prywatnych. Doda sfotografowana w samolocie. Doda odniosła się do publikacji z lotniska i samolotu. Gwiazda przyznała, że miała świadomość, iż była fotografowana przez jednego z pasażerów. Artystka bez problemu wskazała, kto był autorem zdjęć. Leżę sobie i odpoczywam, śpię. Co robi Polak? Podchodzi i robi mi zdjęcia, jak śpię i leżę, oczywiście udając, że przechodzi do łazienki. Pamiętam tego mężczyznę. Udawał, że gada przez telefon, a robił mi zdjęcia już nawet w Basi. Facet na oko trzydziestu lat. Co będzie dalej, teraz śpiąca osoba, a później martwa osoba? Naprawdę? Serio? Ile za to dostałeś? pięćset złotych. Godność, jakakolwiek kultura i wychowanie są bezcenne, C E O. Komentowała. Piosenkarka podkreśliła, że takie sytuacje utwierdzają ją w przekonaniu, iż asertywność w kwestii robienia sobie zdjęć na mieście z fanami to dobry ruch. Nie dziwcie mi się, że odmawiam zdjęć w czasie prywatnym, ponieważ takie sytuacje jak te tylko i wyłącznie przekonują mnie i utwierdzają w przekonaniu, że robię bardzo dobrze.
Nie jestem dwudziestoma czterema h na dobę Dodą.
Można zbudować własny sklep Bino. Kolekcjonerska gratka. W wybranych sklepach sieci Bino pojawił się nowy zestaw klocków, który powstał we współpracy z firmą COBI. Informacje o premierze pojawiły się po raz pierwszy na facebookowej grupie COBI Fans Official, gdzie entuzjaści marki dzielili się szczegółami dotyczącymi produktu. Według relacji fanów aktywnych na Facebooku zestaw składa się z czterystu jeden elementów oraz dwóch figurek, a jego cena detaliczna wynosi sto dwadzieścia dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć setnych złotego. Produkt dostępny jest wyłącznie w sklepach Bino, co czyni go unikatową propozycją dla kolekcjonerów. Kolekcjonerzy podkreślają, że zestaw wyróżnia się dużą skalą oraz szczegółowym wykonaniem. Prototyp widziany w fabryce COBI miał być jednym z najbardziej rozbudowanych projektów przygotowanych dla partnera detalicznego w tym roku. Zarówno sieć Bino, jak i marka COBI nie opublikowały dotąd oficjalnej zapowiedzi nowego produktu. Sieć z elektroniką zwiększa zasięg. trzysta pięćdziesiąt sklepów i kolejne w drodze. R T V Euro A G D zapowiada dalsze otwarcia jeszcze w tym roku, wskazując na rosnące znaczenie sprzedaży stacjonarnej w okresie wzmożonego popytu. W najbliższych tygodniach uruchomione zostaną nowe placówki między innymi w Jaworze, Ciechanowie i Końskich. Ekspansja sieci R T V Euro A G D w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. R T V Euro A G D otworzyło trzysta pięćdziesiąty sklep i zapowiada dalsze rozszerzanie sieci. W najbliższych tygodniach planowane są uruchomienia trzech kolejnych placówek w Jaworze, Ciechanowie i Końskich. W październiku sieć powiększyła swoją obecność o cztery nowe lokalizacje w Policach, Dąbrowie Górniczej, Skierniewicach i Lubartowie, osiągając łącznie trzysta pięćdziesiąt sklepów. Firma podkreśla, że koniec roku pozostaje okresem intensywnego rozwoju. Końcówka roku to czas wzmożonej aktywności zakupowej. Starannie dobrane lokalizacje oraz oferta przygotowana na okres związany z Black Friday powinny przyciągnąć klientów szerokim wyborem produktów, promocjami i doradztwem, mówi Tomasz Płóciennik, dyrektor operacyjny sieci R T V Euro A G D.
Adele zadebiutuje aktorsko w nowym filmie Toma Forda. Wokalista wkracza w świat aktorstwa. Adele, zdobywczyni nagród Grammy i Oscara, podejmuje nowy etap w karierze i spróbuje swoich sił jako aktorka. Artystka zadebiutuje na dużym ekranie w nadchodzącym filmie Toma Forda, zatytułowanym Cry to Heaven. O czym będzie Cry to Heaven? Film powstaje na podstawie powieści Anne Rice z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku o tym samym tytule.
Historia rozgrywa się w osiemnastowiecznej Italii i opowiada o losach dwóch mężczyzn, weneckiego arystokraty i wykastrowanego śpiewaka operowego, których życie splata się w nieoczekiwany sposób. Gwiazdorska obsada i produkcja. Obok Adele w filmie wystąpią znane gwiazdy takie jak Nicholas Hoult, Aaron Taylor-Johnson, George MacKay, Mark Strong, Colin Firth, Paul Bettany, Hunter Schafer, Thandiwe Newton oraz debiutujący Owen Cooper. Tom Ford będzie zarówno reżyserem, jak i producentem filmu, korzystając z własnej adaptacji książki. Produkcja Cry to Heaven obecnie znajduje się w fazie przedprodukcyjnej w Londynie i Rzymie, a zdjęcia rozpoczną się w styczniu. Film, który Ford finansuje samodzielnie, ma trafić do kin jesienią dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Young Leosia miażdży Fagatę błyskawicznym disem. Mam chatę za dwie bańki bez kredytu, a ty C E O. Rozkładasz nogi w necie, żeby zarobić na prąd. Young Leosia błyskawicznie reaguje na atak. Young Leosia nie czekała długo, już kilka godzin po publikacji dissu Fagaty wydała własny numer zatytułowany Ej Agatka, będący bezpośrednią odpowiedzią na atak. W utworze raperka podkreśla, że jej rywalka nie pisze własnych tekstów i korzysta z pomocy ghostwriterów. C O zarzuca Young Leosia. W kawałku Ej Agatka Young Leosia skupia się na autentyczności i wiarygodności w branży muzycznej. Zarzuca Fagacie brak samodzielności artystycznej i sztuczność w kreowaniu swojego wizerunku. W mocnych słowach odnosi się do jej działań w sieci, sugerując, że influencerka przekroczyła granice dobrego smaku. Podkreśla, że jej odpowiedź nie była przygotowana wcześniej, to świeża reakcja na opublikowany przez Fagatę dys. Kontekst B F u, co działo się wcześniej. Konflikt między Fagatą a Young Leosią rozpoczął się po premierze numeru Dys na różową, w którym Fagata uderzyła w Leosię i jej bliskich. Choć Young Leosia wcześniej twierdziła, że nie łajdę swojego dissu, postanowiła jednak zareagować, gdy sprawa nabrała rozgłosu. Mamy pierwszy kobiecy beef na polskiej scenie. Fagat zdissowała Young Leosię. Nie sądziłam, że tak cię boli, że twój chłopak mi lizał patełnię. Dys na różową w sieci. Fagata kontra Young Leosia, nowy beef w polskim rapie. Fagata zdecydowała się na mocny ruch i wypuściła numer Dys na różową, który wymierzony jest w Young Leosię. Utwór wywołał falę komentarzy w social mediach i podgrzał atmosferę wśród fanów polskiej sceny muzycznej. Numer odnosi się nie tylko do samej Young Leosi, ale także do jej bliskiego otoczenia, co dodatkowo zwiększa medialny szum wokół całego konfliktu. Young Leosia nagrała dys, ale nie chce go wydać. Chociaż Young Leosia faktycznie nagrała dys na Fagatę, artystka nie planowała jego publikacji. W rozmowie z kanałem Zero przyznała: Tak, ale nie wiem, czy on będzie wydany. Dys powstał, ale chyba wydam tę piosenkę bez dissowania tej osoby. Decyzja ta pokazuje, że konflikt między raperkami ma charakter bardziej symboliczny niż muzyczny. Young Leosia zaznacza, że nie chce angażować się w dissowanie osób, które nie piszą własnych tekstów, dbając tym samym o własną autentyczność artystyczną i wizerunek.
Giganci, w tym Żabka, walczą o Carrefoura w Rumunii? Mamy komentarz Żabki. Carrefour może wkrótce zmienić właściciela w Rumunii. Rozmowy o przejęciu jego aktywów, według doniesień lokalnych mediów, prowadzą Żabka, Paweł Holding i Auchan. Żabka coraz śmielej rozwija się na tamtejszym rynku, a jej sieć Fru notuje dynamiczne wzrosty i ma ambitne plany ekspansji. Zapytana przez portal spożywczy sieć nie zaprzecza tym doniesieniom. Carrefour rozważa sprzedaż swoich rumuńskich aktywów o wartości dwóch i trzech dziesiątych miliarda euro, a wśród zainteresowanych są Paweł Holding, Żabka i Auchan. Żabka dynamicznie rozwija w Rumunii sieć Fru, zwiększając skalę działalności i potencjał ekspansji do siedmiu i sześciu dziesiątych tysiąca sklepów. Poprosiliśmy Żabkę o komentarz w tej sprawie i wygląda na to, że sieć rzeczywiście rozważa taki ruch. Prowadzimy dogłębne analizy potencjalnych celów przejęć, informuje portal spożywczy Biuro Prasowe sieci.
Young Leosia zapowiada drugą rundę B F u z Fagatą. Jej dys dostępny jest już na Spotify. Szefowa Bajle Ella zapowiedziała, że odpowie na drugi dys Fagaty. Artystka opublikowała link do swojego utworu Ej Agatka na Spotify, przygotowując fanów na kolejną odsłonę konfliktu między influencerkami rapującymi. Ej Agatka dostępne na Spotify. Na instagramowym story Young Leosi pojawił się link do dissu Ej Agatka. Żebyście mieli czego słuchać w oczekiwaniu na drugą rundę, napisała Leokadia. Wszystko wskazuje na to, że Różowa odpowie na numer Fagaty Dzień Dobry, kontynuując medialny beef. Popularność utworu na YouTube i Spotify. Po zaledwie dwóch dniach od publikacji Ej Agatka zdobyło na YouTube osiemset czterdzieści pięć tysięcy wyświetleń. Na Spotify, gdzie Leosie śledzi ponad jeden i dwie dziesiąte miliona fanów, numer ma szansę osiągnąć jeszcze większą popularność. Dla porównania kanał Bajle Ella na YouTube liczy trzysta dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji.
Bądź na bieżąco, zaobserwuj oraz dołącz do naszej społeczności. Nie przegap najważniejszych wiadomości w kategorii rozrywka, S K kropka P L, różne, portal spożywczy kropka P L i W P Finanse, motoryzacja, auto świat, technologia i internet, telepolis kropka P L, gry, gram kropka P L, filmy i seriale, na ekranie kropka P L oraz muzyka, C G M kropka P L i śledź nas na social mediach.